Pekaonomia. Bankowość, finanse, analizy, prognozy ekonomiczne, biznes, cyberbezpieczeństwo.
Dzień dobry moi drodzy, witamy bardzo serdecznie w Pekaonomii, która jak sobie policzyliśmy będzie miała tym razem numer czterdziesty. Trochę czasu minęło od naszego pierwszego spotkania, dzisiaj czterdziestka i razem z nami jest Agnieszka Cupriak, dyrektor Departamentu Zarządzania Doświadczeniem Klienta w naszym banku, czyli w banku Pekao S A. Cześć Agnieszka, witaj.
Cześć, dzień dobry, witam serdecznie.
Departament Zarządzania Doświadczeniem Klienta, to jeszcze raz powtórzę, no to może to będzie dość banalne pytanie na początek, ale ono chyba musi paść. Jak można zarządzać doświadczeniem klienta?
Myślę, że doświadczenia klienta to teraz jest kluczowy element dla każdej ważnej instytucji, która liczy się z tym, jak klienci odbierają to, co oferują instytucje, banki czy każda firma, która z klientami ma kontakt. Doświadczenia klienta to jest coś, czym tak naprawdę będziemy mogli zdobyć uznanie klienta i zdecydować o tym, czy rzeczywiście odpowiadamy na ich potrzeby i czy rzeczywiście to, co oferujemy, spełnia ich oczekiwania. Więc tak naprawdę doświadczenia klienta to jest bardzo szeroki temat. Dotyka wielu aspektów, wielu wątków i zarządzanie tymi doświadczeniami to jest stworzenie spójnego podejścia w całej organizacji do tego, jak tego klienta u siebie widzimy, jak go obsługujemy, jakie on ma odczucia po wyjściu od nas z banku, po zakupie produktu, usługi. Wszystko to musi być spójne, musi być lekkie, musi być przejrzyste dla klienta, musi być proste, bezpieczne i przede wszystkim nam najbardziej zależy na tym, żeby wywołać przy tym efekt wow, co jest bardzo trudne tak naprawdę.
Mhm. Ale to jak to jest, że staramy się wejść, tak kolokwialnie mówiąc, w buty klienta i zastanowić się, czego on by od nas oczekiwał? Czy jakieś inne są metody?
Jedną z metod jest właśnie badanie potrzeb klienta poprzez ścieżkę klienta, czyli tak zwane wejście dokładnie w jego buty, czyli wchodzę do banku i to ja staję w butach klienta jako pracownik banku i zastanawiam się, czy te odczucia, które będę miał na swojej ścieżce, to będą te, które chciałbym rzeczywiście mieć. Natomiast do tego dochodzą te elementy, które jeszcze musimy zabezpieczyć, czyli prostota, czyli to, żeby klient czuł, że w banku rzeczywiście po pierwsze go rozpoznajemy, że jest dla nas ważny, że budujemy dla niego rozwiązania bardzo proste, które go zachwycą i które spowodują, że wróci do nas i powie: o, to jest ten bank, w którym chciałbym być.
No to chyba użyłaś słowa klucz, tak mi się wydaje, żeby rozwiązania były proste, czyli ja jestem klientem, ty pewnie też jesteś klientem banku, każdy właściwie z nas, czyli krótko mówiąc, wchodzimy, załatwiamy, wychodzimy, mówimy, było fajnie.
Tak jest. Jestem oczywiście. I mówimy nawet nie było fajnie.
I, wr- i wrócimy. A.
Mówimy wow, było naprawdę fajnie.
Wow.
To jest coś, do czego dążymy, bo to, że było okej, to jest taka rzecz, którą chcielibyśmy już mieć za sobą.
Mhm.
Teraz chcielibyśmy jednak, żeby klient poczuł tą różnicę pomiędzy różnymi ofertami i różnymi bankami i żeby to akurat u nas ten efekt wow uzyskał.
A Agnieszka, powiedz mi proszę z perspektywy tego, co jest dzisiaj, z perspektywy tego, co było dziesięć czy dwadzieścia lat temu, no na przykład jak ja jako klient, no może niedokładnie, ale w jakiejś skali szerszej, makro, jak w ogóle klienci przez te dziesięć czy dwadzieścia lat w bankowości się zmienili? Czy zmieniły się ich oczekiwania, wymagania?
W tym zakresie oczywiście wiele się zmieniło. Patrząc przez pryzmat konkurencji na rynku, która się rozwijała, która budowała bardzo różnorodne produkty, usługi dla klienta, patrzyła na nie z perspektywy wartości, jaką daje klientowi. Klienci również wzrastali w tym podejściu i wiedzą, że mogą oczekiwać więcej, zdecydowanie więcej i mają porównanie. Kiedyś było tych obszarów do porównania znacznie mniej. Nie było możliwości zastanawiania się, w której instytucji dostanę coś lepszego, bo też konkurencja chyba była troszeczkę mniejsza. W tej chwili rzeczywiście konkurencja jest bardzo silna, wszyscy zwracają na aspekty klientowskie uwagę, bardzo mocno budują te relacje z klientami. Myślę, że konkurencja jest w tej chwili trudniejsza niż była kiedyś i w związku z tym budowanie tego efektu dodatkowego dla klienta staje się trudniejsze i klient rzeczywiście przy tym stał się również osobą, która widzi więcej, ma więcej porównań, więcej doświadczeń zebranych w tym odcinku, więc absolutnie różnica jest diametralna.
Czyli to jest ta walka o klienta, która, jak wnioskuję, nawet się zaostrza, ale chyba na koniec z korzyścią dla klienta, bo skoro tyle firm o niego walczy, to znaczy, że są te produkty coraz lepsze.
Tak. Oczywiście. Oczywiście, że tak. Klient jest bardziej wyedukowany w podejściu do produktów, potrafi lepiej je porównywać pomiędzy sobą, lepiej widzi różnice w podejściu do klienta pomiędzy firmami, więc absolutnie zdecydowanie jest to kompletnie inny świat niż był dziesięć lat temu.
To może jeszcze do przodu pójdźmy. Co prawda na razie jesteśmy w roku dwudziestym piątym, no ale za dziesięć lat będziemy w trzydziestym piątym, potem czterdziestym piątym i tak dalej. I co? I też podejrzewasz, że klienci będą się bardzo, bardzo zmieniać, tak jak w tych ostatnich, minionych latach?
Myślę, że na pewno jakaś zmiana nastąpi. Może nie będzie to aż tak diametralne, bo jednak w tym okresie czasu, w ostatnim dziesięcioleciu przechodzimy taką mocną transformację, szczególnie jeśli chodzi o technologię, o podejście i to powoduje, że ten rynek się diametralnie zmienił. Czy tak samo będzie za dziesięć lat, tak szybko będzie ta ewolucja następowała? Pewnie będzie, może nie aż tak drastycznie, bo już pewne rozwiązania będą, natomiast klient będzie miał rzeczywiście coraz lepsze narzędzia do porównywania tego, co dana instytucja oferuje. To z pewnością. I w związku z tym, jak ma lepsze narzędzia, będzie mógł to lepiej zrobić, no to lepiej będzie mógł też oceniać. Więc konkurencja tutaj się nie zatrzyma, myślę, podobnie jak my, i będziemy nadążać za tym, żeby rzeczywiście efekt wow wywoływać. Także
No tak, bo w ogóle bank się zmienia, prawda? Tak jakbyśmy historycznie spojrzeli na bank, no to kojarzy nam się z jakimś budynkiem, gdzie są osoby, które wydają pieniądze, czy też wpłaty przyjmują.
mury.
No już od jakiegoś czasu bank pewnie bardziej nam się kojarzy z telefonem komórkowym, tym takim bankiem w kieszeni. Myślisz, że w ogóle za dziesięć czy piętnaście albo dwadzieścia lat będzie jeszcze inaczej?
Myślę, że tak, że możemy przejść w zupełnie inną strefę obsługi klienta. Myślę, że więcej uwagi będzie poświęcone nowym technologiom, może robotom, asystentom, które będą towarzyszyły klientom w takich czynnościach, które wydają się prostsze, bardziej zrozumiałe. Natomiast gdzieś ten element ludzki absolutnie będzie musiał być zachowany, ponieważ człowiek jako osoba, która musi żyć w jakichś uwarunkowaniach i kontaktach z ludźmi, będzie potrzebowała tego kontaktu z człowiekiem drugim. W związku z tym wygra ten, kto zaprocesuje takie rozwiązania, gdzie ta technologia będzie wsparta człowiekiem i to w takim zakresie, żeby klient rzeczywiście widział, że gdzieś ten support w tej postaci ma. I myślę, że to jest ważne, żeby nie zgubić tego wątku w tej naszej drodze do wdrażania rozwiązań innowacyjnych, co jest bardzo ważne, ale gdzieś tam tą relacyjność z człowiekiem zachowamy.
Właśnie, relacyjność to jest, prawda, bardzo ważna kwestia. Ale powiedziałaś też o robocie i tak w trakcie twojej wypowiedzi zacząłem sobie wyobrażać taką sytuację, że przychodzę do banku za dwadzieścia lat, a tam nie ma żywego człowieka, przepraszam za to określenie, ale jest robot, który oferuje mi kredyt hipoteczny, zakłada dla mnie kartę, może jakieś nowe produkty.
Mhm.
To w ogóle realne?
Myślę, że tak, absolutnie tak, aczkolwiek nie musisz wtedy w ogóle przychodzić nawet do banku, prawda?
A właśnie.
Nie będziemy też marnować czasu na dojazdy do instytucji, chociaż zachowamy pewnie jakąś formułę kontaktu z klientem bezpośredniego w trudniejszych sytuacjach, gdzie wymagane będzie rzeczywiście poświęcenie więcej czasu na rozmowę i to absolutnie uważam, że powinno być zachowane.
Mhm.
Natomiast ten robot się pojawi, wcześniej czy później się pojawi. Tak jak powiedziałam, wygra na rynku ten, kto dopasuje ten model do po pierwsze podejścia do człowieka, czyli nie zawsze ludzie będą chcieli z tym robotem rozmawiać, być może będą sytuacje bądź rzeczy, w których będą potrzebowali wsparcia i podania ręki przez człowieka z krwi i kości. I tak my też chcemy to planować. Także myślę, że to będzie ciekawe doświadczenie bardzo.
Kluczowe to, że opieramy jednak na człowieku. Ta relacyjność jest absolutnie istotna.
Absolutnie tak.
No dobrze, to jeszcze jedną rzecz przeczytam z internetu. Ciekawy jestem, jak Agnieszka na to zareaguje. Szkoda, że tego nie będzie widać, ale <laughs> myślę, że to pozytywne. Pewnie też czytałaś. Instytucja roku to badanie oceniające jakość obsługi klienta w sektorze bankowym, prowadzone już od dekady. Celem projektu jest podnoszenie standardów obsługi oraz sprostanie zmieniającym się oczekiwaniom klientów. W tym roku nagroda główna z tytułem najlepszego banku w Polsce została przyznana bankowi Pekao S A. To też dla Ciebie była duża radość?
Oczywiście, że tak. Wiele działań wykonaliśmy w banku, żeby uzyskać tytuł najlepszej instytucji na rynku i udało nam się to. Rzeczywiście trochę wysiłku trzeba było w to włożyć. To jest ogromne osiągnięcie i chciałam podkreślić, że to jest ogromne osiągnięcie całej naszej organizacji, bo wszyscy jak jeden mąż w banku podeszliśmy do tematu bardzo poważnie, wdrożyliśmy model zarządzania doświadczeniem klienta, gdzie każdy w modelu ma swoją rolę i odpowiedzialności. Wydaje się, że jesteśmy na dobrej drodze do tego, żeby rzeczywiście dojść do efektu wow u klientów i to jest nasz cel główny, a ta nagroda świadczy o tym, że jesteśmy absolutnie na dobrej drodze do tego, żeby to osiągnąć.
To już wiemy, że nie walczymy tylko o fajnie, ale o wow. To jest istotne. Z tej naszej rozmowy bardzo, bardzo dziękuję.
Zdecydowanie tak.
Naszym gościem dzisiaj w Pekaonomii była Agnieszka Cupriak, dyrektor Departamentu Zarządzania Doświadczeniem Klienta. Dziękuję, Agnieszka.
Dziękuję serdecznie.
Paweł Jurek, do usłyszenia.
Pekaonomia.